Proszę jeszcze raz powtórzyć pytanie.
No piszczele mnie tu bolą.
Pan... Bolą pana piszczele z przodu, tak?
No z przodu, tak, tu, tu, tu.
Te piszczele z przodu. Z tyłu mamy łydki, z przodu piszczele.
Od, od kostek do kolan.
Ale co, uderzył się pan gdzie w co?
Nie, nie.
Po prostu same z siebie tak bolą?
No nie wiem, ja mam cukrzycę, może od cukrzycy.
No być może od cukrzycy też, bo przy cukrzycy to się różne diabły odzywają.
No.
To swędzenia, to bóle, to jakieś pulsowania. Trzeba by było e, położyć stopę, e, nogę jedną gdzieś na, na, na jakimś taboreciku czy na tapczanie, właściwie się ustawić i takimi ciosanymi, ciosanymi ruchami od dołu do kolana masować i przesuwać w kilku rzędach, tak ściskając kciukiem i czterema pozostałymi palcami okolice jednej i drugiej strony tego piszczela.
Do góry, do góry, do góry.
E, też takimi ruchami uciskającymi co kilka centymetrów, jedną w drugą, jedną w drugą. Być może niektóre dotyki będą nie do zniesienia, bolesne, ale przekona się pan, jak ten utajony ból wyszedł.
Zęby zacisnąć trzeba. No bo smaruję różnymi maściami, ale nie pomaga.
Trzeba rozmasować, rozmasować to troszeczkę e, i wetrzeć tam dobrą maść propolisową na przykład, albo nagietkową. W każdym bądź razie,
Mam taki właśnie, co tam było, kurczę.
w każdym bądź razie to, co panu mówiłem, będzie najlepsze.
O, zapomniałem.
Czy pan do, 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 dotarło do pana, bo pa, ja panu mówię tak, od kostek do góry przeciosać tak, pouciskać i przemasować po jednej stronie, po drugiej.
I tak od kostek do góry.
Różnymi e, takimi sposobami, trzymając palce, kciuki. I to na pewno panu pomoże.
No zobaczymy.
Tutaj przy masażach, które ja wykonuję, też bardzo często odkrywam, ludzie się dziwią, jak im te piszczele bolą, ale dopiero po dotyku. U pana wyszły już bez niczego, więc trzeba takie masaże sobie robić. Masaże przy piszczeli i wcierania albo chłodzenia, czasami można lodem też porobić. Ale te masaże są najskuteczniejsze.